W jaki sposób historia i tożsamość narodowa przekładają się na realizację współczesnych polityk regionalnej, europejskiej i międzynarodowej? Czy przy obecnej sytuacji geopolitycznej na świecie jest miejsce na obiektywizm? I w jaki sposób resentymenty wpływają na wyniki wyborów na Litwie? O tym między innymi rozmawiać będę z Arkadijusem Vinokurasem, litewskim aktorem i pedagogiem żydowskiego pochodzenia, działaczem społecznym, pisarzem i dziennikarzem. W 1975 roku Arkadijus Vinokuras zdecydował się na wyjazd do Izraela. Później zamieszkał w Szwecji, gdzie poświęcił się pracy dziennikarskiej, zaangażowany w ideę obrony praw człowieka. W 1988 roku został wiceprzewodniczącym Bałtyckiej Grupy Helsińskiej.
Dzień dobry, laba diena Jums.
Dzień dobry, laba diena.
Leisiu mūsų pokalbį pradėti nuo citatos iš jūsų pasakytų žodžių.
Pozwolę sobie zacząć naszą rozmowę od cytatu. Powiedział pan: wybory prezydenckie po raz kolejny pokazały, że co najmniej 400 tysięcy mieszkańców Litwy nie jest w stanie przeczytać litewskiej konstytucji.
Dar kartą prezidento rinkimai parodė, kad mažiausiai 400 tūkstančių Lietuvos gyventojų negeba atsiversti Lietuvos konstitucijos. Todėl ši dalis visuomenės vis dar suteikia demokratinės parlamentinės Lietuvos Respublikos prezidentui neegzistuojančias galias.
To dlatego ta część społeczeństwa nadal daje prezydentowi Demokratycznej Parlamentarnej Republiki Litewskiej uprawnienia, które nie istnieją.
Dar blogiau, tai rodo, kad šie rinkėjai serga nostalgija ant autoritarizmo.
Co gorsza, pokazuje to, że wyborcy ci tęsknią za autorytaryzmem. Czy znajduje pan konkretne mechanizmy polityczne i społeczne na Litwie, które pozwalają na taką ocenę?
Kur jūs randate ar matote konkrečius mechanizmus, kurie būtent leidžia jums daryti tokias išvadas?
Jeigu išeina prezidentas arba prezidento kandidatas ir sako, kad jis gali apversti pasaulį, vaizdžiai šnekant, kad jisai išspręs visas žmonių problemas, kad jisai padarys viską, kad gerovės valstybė čia reiškia, jie mano, kad arba jie turi
Jeśli kandydat na prezydenta wychodzi i mówi, że może wywrócić świat, mówiąc w przenośni, że rozwiąże wszystkie problemy ludzkości, że zrobi wszystko, abyśmy za 5 lat żyli w państwie dobrobytu, choć w ciągu ostatnich 5 lat taki cud nie nastąpił, a ludzie w to wierzą, oznacza to, że uważają, iż jeden człowiek może uratować im życie.
vilčių, kad vienas žmogus išgelbės jų gyvenimą.
Takie tory myślenia w sposób nieunikniony prowadzą do autorytaryzmu.
Tai yra kelias į autoritarizmą, be jokios abejonės.
Ar manote, kad mes artėjam prie tos ribos, kai nostalgija autoritarizmui jau gali kelti pavojų Lietuvos demokratijai?
Czy uważa pan, że zbliżamy się do punktu, w którym ta nostalgia za autorytaryzmem może stanowić zagrożenie dla litewskiej demokracji?
Šiuo metu manau, kad ne,
W tej chwili myślę, że nie, ale w każdym demokratycznym społeczeństwie zawsze istnieją tendencje.
bet visuomet yra tendencijos bet kurioje demokratinėje visuomenėje. Matote, nuo diktatūros iki demokratijos yra amžinybė, o nuo demokratijos iki diktatūros tik vienas žingsnis.
Od dyktatury do demokracji jest cała wieczność, ale od demokracji do dyktatury tylko jeden krok. I dlatego musimy trzymać rękę na pulsie. Zwłaszcza intelektualiści, media, wolni obywatele muszą być zaniepokojeni i tym samym śledzić tendencje przejawiające się w społeczeństwie.
Ir todėl mums turi rūpėti, ypač intelektualams, žiniasklaidai, laisviems individams, turi rūpėti ir apie tas tendencijas kalbėti tam, kad jas užkardyti.
Mówić o tych tendencjach, aby im zapobiec.
O Kokios būtų pasekmės Lietuvos demokratinei sistemai, tokios situacijos būtų, jeigu kartosis toliau ir tendencijos tokios gilės?
A jeśli takie sytuacje będą się powtarzać i tendencje się utrzymają, jakie byłyby potencjalne skutki dla litewskiego systemu demokratycznego?
Neduok dieve, mes tai pasikartotų 20.926 metų perversmas ir būtų baigta socialdemokratija ir mes taptume Rusijos gubernija.
Niech Bóg broni, aby zamachy stanu z roku 1926 miały się powtórzyć. Demokracja upadła i zostalibyśmy rosyjską prowincją.
Čia jau kraštutinis toksai vaizdas būtų apokaliptinis, ar ne?
To skrajny, apokaliptyczny wręcz obraz. Widzimy bardzo dużą część społeczeństwa, na przykład uczestników wieców i przemarszów, deklarujących wprost, że wywrócą parlament do góry nogami.
Mes matome labai didelę dalį visuomenės maršiečių formą, pavyzdžiui, kurie tiesiai šviesiai deklaruoja, kad jie apvers aukštyn kojom Seimą.
Zresztą podejmowali już takie próby. Rzucając kamieniami w policję, bojkotowali obecny rząd, nazywając go tymczasową administracją zarządzającą jakimś tymczasowym bytem.
Ir tai jie darė, apmėtydami akmenimis policiją,
Takie gadania krążą, zostawiają ślad w ludzkiej świadomości i te 400-500 tysięcy ludzi żyje w marginalnej rzeczywistości.
reikalaudami, aiškindami, kad mes turime ne vyriausybę teisėtai išrinktą, ne parlamentą teisiškai išrinktą, ne prezidentą teisiškai išrinktą, o kažkokią administraciją laikiną, kuri kažką tai valdo.
To jest poważny problem. Oczywiście przyczyn tego stanu rzeczy należy się doszukiwać również w uwarunkowaniach gospodarczych i społecznych.
Ir tokios kalbos yra, jos sklinda centro Vilniaus, aš jums minėjau savo knygą, tarsi Kristaus išpažintis, kur centras pasaulyje yra Vilnius, visi, kuris niekada neklysta, neturi ydų, o visi, kurie klysta, yra lietuviai.
Poruszałem ten temat w swojej książce Wyznanie Chrystusa, gdzie Wilno stanowi niejako centrum świata. Ono nigdy się nie myli, nie ma wad. Co innego peryferia.
Tai šiuo atveju yra tiesa, socialinė tikrovė yra tokia, kokia yra, kad regionai apleisti.
I to jest prawda. Rzeczywistość społeczna jest taka, że regiony są zwyczajnie zaniedbywane.
Pasitikėjimas ir politinėms partijomis, ir parlamentu vis
Zaufanie do partii politycznych i parlamentu spada.
Žemas.
mažėja.
Taip.
Ir tai gresia mūsų stabilumui, demokratinės stabilumui Lietuvoje.
Zagraża to naszej stabilności, demokratycznej stabilności na Litwie?
Be abejo. Vėlgi, demokratinėse valstybėse žemas pasitikėjimas politikais, žemas pasitikėjimas deja tokiomis demokratinėmis institucijomis, kurios turėtų būti pagrindu kertiniu akmeniu pilietinės visuomenės ir demokratijos.
Oczywiście, zaufanie do polityków i do instytucji demokratycznych powinno być fundamentem, kamieniem węgielnym społeczeństwa obywatelskiego i demokracji. Ale ludzie są ludźmi i nie są bez wad. I tacy ludzie, za przyzwoleniem innych, stają się politykami.
Bet žmonės yra žmonės ir nebe trūkumų.
Niektórzy politycy wykorzystują głupotę lub ignorancję, brak wykształcenia tych, przez kogo zostali wybrani.
Ir kai tie žmonės tampa politikais, dalis politikų, reiškia, kurie išnaudoja ar tai žmonių kvailumą, ar, kitaip tariant, neišsilavinimą, neišprusimą, ir jie tuo naudojasi ir prikalba jiems visokių pažadų, kurie niekuomet neįvykdys dėl tos pačios konstitucijos.
Składają im różnego rodzaju obietnice, których nigdy nie będą w stanie spełnić z powodu tej samej konstytucji. Dlatego skrytykowałem prezydenta i kilku innych kandydatów na prezydenta za takie gierki i obietnice bez pokrycia.
Aš todėl kritikavau prezidentą ir kai kurios kitus kandidatus į prezidento postą, žaidžiančius, išnaudojančius šitą žmonių viltį, kad aš tai ateisiu ir tuojau viską čionai sudėsiu vietas.
Przyjdę i doprowadzę wszystko do porządku. W ten sposób podważa się zaufanie do demokratycznego państwa. Obietnice te częstokroć pozostają tylko obietnicami, bo są po prostu sprzeczne z litewską konstytucją.
Ir tokiu būdu stekenamas pasitikėjimas demokratinė valstybė, nes regionų partija ir per ją valdytų, reiškia, valdytų visą šalį.
Prezydent odpowiada za trzy obszary: politykę zagraniczną, prawo i obronę narodową.
Lenkijoje panašiai buvo, ne?
Resztą na Litwie zajmuje się taki czy inny, ale zgodnie z prawem wybrany rząd, z własnym premierem i własną ideologią.
Reiškia, bet šito jis negali turėti. Jis turi tai trys atsakomybės politinę ideologiją.
Ideologią polityczną. Ale same partie o tym najwyraźniej zapomniały.
Bet žinot, Lietuvoje kiek problemų su ta ideologija, partijos atrodo jas pamiršo.
Dlatego pozwalają prezydentowi, ponownie wybranemu, sprawiać wrażenie, że jest najważniejszą osobą i najważniejszą siłą polityczną na Litwie.
Todėl leidžia sudaryti vaizdą prezidentui esamam šiandieną perrinktam, kad jis neva čia yra svarbiausias Lietuvoje žmogus ir svarbiausia politinė jėga.
W rzeczywistości tak nie jest i być nie powinno.
Taip nėra ir taip neturi būti.
Dlaczego pana zdaniem tak trudno walczyć z resentymentami?
O kodėl taip sunku kovoti su resentimentais?
Žiūrėkit, čia yra psichologinis dalykas, mes visi buvom jauni ir mes ten gyvavom kažkaip tai gerai, negerai, atsiminimai.
To kwestia psychologiczna. Wszyscy byliśmy młodzi, inaczej postrzegaliśmy rzeczywistość. Było wszelako, ale generalnie dobrze.
Tuo metu gera dalis Lietuvos gyventojų, kalbame apie Lietuvą, Lietuvos gyventojų vis dėlto gyveno kažkaip, tai, ar ne?
W tamtym czasie spora część litewskiej populacji, mówimy o Litwie, nie najgorzej sobie radziła. W systemie komunistycznej okupacji, w systemie prania mózgów nie trzeba było wiele wysiłku, aby stać się kimś, coś osiągnąć, zwłaszcza jeśli było się komunistą.
Ir toje sistemoje, toje okupacijoje komunistinėje, smegenų plovimo sistemoje, nereikėjo daug pastangų iš tikrųjų, kad tapti kažkuo, pasiekti kažką, ypač jeigu tampi komunistu.
Masowa kradzież, całkowita korupcja. Wraz z nadejściem wolności i demokracji nastały rządy prawa, a z nimi koniec kradzieżom, ale i oczekiwaniom, że ktoś ci coś da.
Masinis vogimas, korupcija totali, ar ne? Atėjus laisvei ir demokratijai atsirado ir teisės viršenybė, ir tu negali vogt.
Chociaż jestem socjaldemokratą, uważam, że bez wysiłku, bez osobistej odpowiedzialności nie zostaniemy prawowitymi członkami społeczeństwa.
Ir tu negali tikėtis, tau kažkas duos už nieką, ar ne? Nors aš esu socialdemokratas, bet be pastangų, be asmeninės atsakomybės, tu žmogus ir negali pasiekti, negali tapti tikrų visuomenės narių, prisidedančių prie visuomenės gerovės.
Nostalgii rzeczywiście jest sporo. Zwłaszcza że demokracja wymaga odpowiedzialności, osobistej odpowiedzialności. Każdy powinien sam podejmować decyzje, nikt inny tego nie zrobi.
Tai yra daug tokių nostalgiškų dalykų, juo labiau, kad demokratija reikalauja atsakomybės, asmeninės atsakomybės.
Najwyraźniej pewna część społeczeństwa, moje pokolenie, przeżyła szok. To nowe życie, w którym musisz wziąć za siebie odpowiedzialność.
Tu turi pats priiminėti sprendimus, niekas tau iš aukščiausio nenuleis.
Wypełniła nostalgia za twardą ręką, która decyduje o wszystkim za ciebie.
Ir matyt, tam tikra dalis visuomenės, mano kartos,
Tak to widzę. Powodów do nostalgii jest znacznie więcej. Nierówność społeczna, brak dostępu do edukacji, pozostawienie na pastwę losu niektórych regionów, zwłaszcza regionów rosyjskojęzycznych, może także polskojęzycznych.
jai buvo šokas, tas naujas gyvenimas, kur išlikti savo tom nostalgijom, jos kankinančioms, kurios juo labiau, kurie žiūri Rusijos televizijas, ar ne?
W swoim artykule piszę dość cynicznie.
Tai mes turime,
Dopóki nasze pokolenie nie wymrze, będziemy ponosić konsekwencje tej nostalgii dla nas samych i naszego społeczeństwa.
aš tame pačiame straipsnėje pasakiau gana ciniškai, kol mūsų karta neišmirs, kamuosime su ta nostalgijos pasekmėmis mums patiems.
Tai kaip kovoti su prorusiškomis nuotaikomis Lietuvoje?
Jak walczyć i czy trzeba walczyć z prorosyjskimi nastrojami?
Švietimas,
Edukować.
vėlgi, jeigu yra ta karta, kuri išlieka ir perduoda savo visas antipatijas Lietuvai, nors jie gyvena Lietuvoje, antipatijas demokratijos, žiūrėdami, kas, pažiūrėkite, kas ten, jo, ir garbinimas, sukūrimas tam tikras miražo, kad Rusija taip gerai, o kodėl, klausimas, kodėl tu nevažiuoji į Rusiją?
Jeśli istnieje pokolenie, które trwa i przekazuje całą swoją niechęć do Litwy, do demokracji, mimo że tu mieszka, żyje w jakimś wyimaginowanym świecie i przekonaniu, że w Rosji jest lepiej, to pytanie, dlaczego ci, którym tak źle, nie jadą do Rosji? Koniec dyskusji. Proszę bardzo, jeśli na Litwie jest tak źle, droga do Rosji stoi otworem.
Ir baigėsi visos diskusijos, ar ne, iš karto, važiuok į Rusiją, jeigu tau nepatinka Lietuvoje demokratija.
Jednak nie. Tak więc z jednej strony to niezadowolenie wynika z nostalgii, czyli jest czynnikiem stricte psychologicznym.
Pirmyn. Bet ne.
Z drugiej strony jest to pokłosie polityki gospodarczej.
Tai va tas nepasitenkinimas, viena vertus nepasitenkinimas yra psichologinis, tas išlikimas, nostalgijos perdavimas.
Ci ludzie powinni być zintegrowani, włączeni w życie Litwy, powinni mieć równy dostęp do rynku pracy.
Kita vertus, vėlgi, ekonominė politika. Įtraukimas tų žmonių į Lietuvos gyvenimą.
Osoba, która nie ma pewności co do jutra, nie poczuwa się do osobistej odpowiedzialności.
Tai žmogus, kuris neturi asmeninės atsakomybės, jisai laukia, kad kažkas ateis, trenks kumščiu į stalą ir мы все сделаем.
Czeka, aż ktoś przyjdzie, uderzy pięścią o stół i powie. Jednakże to właśnie zdolność podejmowania decyzji odróżnia nas od dyktatur.
To mes ir skiriamės nuo diktatūrų, kad mes patys priimam sprendimus, bet vėlgi reikia socialdemokratinės politikos Lietuvoje.
Dziś na Litwie jak nigdy dotąd potrzebujemy socjaldemokratycznej polityki. Problem tylko polega na tym, że nasi socjaldemokraci z socjaldemokracją jako taką mają coraz mniej
Viena problema yra, kad mūsų socialdemokratai labai toli nuo socialdemokratijos.
Ir vis tik jūs esate
wspólnego.
A jednak należy pan do Partii
socialdemokratų partija, ar ne?
Aš nesu socialdemokratas.
Socjaldemokratycznej, prawda?
Aš sustabdžiau.
Nie, nie należę do partii.
Dėl to, kad jie atitrūko nuo socialdemokratinės politikos?
Zawiesiłem swoje członkostwo.
Czy dlatego, że za bardzo się oddaliła od polityki socjaldemokratycznej?
Ne, todėl kad aš esu žurnalistas, aš taip negalėčiau rašyti savo straipsnių.
Nie, dlatego że jestem dziennikarzem.
Bet vėlgi, būdamas partijos nariu 8 metus ar 12 metų, aš labai stipriai kritikavau jų
Nie mógłbym pisać własnych artykułów. Jako członek partii przez 12 lat byłem bardzo krytyczny wobec porzucenia przez nią ideologii socjaldemokratycznej.
atsisakymą tos socialdemokratų ideologijos.
Mieszkałem w Szwecji przez 30 lat.
Aš 30 metų gyvenau Švedijoje, žinau, kaip tai atrodo.
Wiem, jak ta ideologia wygląda.
Aš žinau, kaip atrodo švediška socialdemokratija ir ką jie pasiekė.
Wiem, jak wygląda szwedzka socjaldemokracja i co kraj dzięki niej osiągnął.
Apie Švediją kalbama, kad ten vos ne socializmas jau.
Mówi się o Szwecji, że jest niemal socjalistyczna.
Ne, toli gražu, toli gražu, ačiū Dievui, <laughs> ne, toli gražu.
Nie, zupełnie. Chociaż przyznam, że zdarzyło mi się dostrzec interesujące zjawiska również tam.
Bet yra kita tokie įdomūs faktai, reiškiniai, kai supermilijonierius, reiškia, kuriam priklauso dalis kvartalų Stokholmo centre, o jisai yra komunistas.
Na przykład supermilioner, właściciel części bloków w centrum Sztokholmu, jest komunistą. Poznałem kilka takich osób. Bardzo bogaci ludzie są albo socjaldemokratami, albo komunistami.
<laughs> Nu ne? Būna, aš buvau sutikęs tokių.
Daleko im do socjalizmu.
Labai turtingi žmonės, bet arba socialdemokratai, arba komunistai.
Oczywiście każde państwo zmierza się z własnymi problemami, również Szwecja, ale Szwedzi stworzyli państwo dobrobytu w ciągu 10 czy 12 lat, a my wleczemy się z tą koncepcją ponad 30.
Taip kad ne, toli nuo socializmo, žinoma, galima, problemų visur yra, ne, bet jie per 10-15 metų sukūrė gerovės valstybę Švediją. O mes jau 30 metų velkamės iš paskos.
Na Litwie nie jest tak źle, naprawdę. Emerytury rosną, wynagrodzenia rosną, zmienia się środowisko.
Nėra taip blogai Lietuvoje.
Rozwiązać musimy swoje wewnętrzne problemy, zapobiegać nierówności społecznej w regionach.
Tikrai nėra taip blogai, ne? Ir pensijos auga, ir algos auga, viskas, žiūrėkit, kaip mes gražėjam visi.
Żadna grupa nie może czuć się pominięta czy zaniedbana.
Bet vėlgi, tai mūsų vidinės problemos, kurias reikia spręsti.
Wszyscy powinni mieć jednakowy dostęp do dóbr kulturalnych.
Tam, kad nebūtų žmonių, neliktų žmonių, grupių arba regionų, kurie jaučiasi užmirštais.
Musimy dążyć do wielokulturowości, gdzie różne grupy etniczne, właśnie nie mniejszości, kategorycznie nie zgadzam się z nazwą Departament Mniejszości, będą traktowane tak samo.
Aš kategoriškai nesutinku su pavadinimu mažumų departamentas. Nėra Lietuvoje mažumų, yra etninės grupės.
Na Litwie nie ma mniejszości, są grupy etniczne.
Jeigu mes norime kurti
Jeśli chcemy zbudować naród polityczny, a nie tylko oparty na tożsamości narodowej, musimy zrozumieć, że nie mamy mniejszości.
politinę tautą, ne tik tautinę etninę tautą vienos, tai mes turime suprasti, kad mažumų neturime, nes kiekviena etninė grupė yra dalis šitos visuomenės pilna teisė.
Każda grupa etniczna jest pełnoprawną częścią społeczeństwa.
Kaip manot, kaip atrodys Lietuvos politika prieš Seimo rinkimus rudenį?
Jak pana zdaniem będzie wyglądała litewska polityka przed jesiennymi wyborami do Sejmu?
Kokios temos dominuos?
Jakie tematy będą dominować?
Kokios temos dominuos?
Taip.
Lietuvoje atsirado kelios partijos, kurios nusprendė, kad jos priklauso, reiškia, centro kairiai.
Na Litwie pojawiło się kilka partii, które określają się jako centrolewica. Ale czym jest centrolewica? Albo jest się socjaldemokratą, albo konserwatystą, albo liberałem.
Ar ne, kaip anachronizmas, kaip būt, ką reiškia, kas yra centro kairė.
A kto jest centrolewicowy w litewskim kontekście? Z jednej strony jestem za narodem, za nacjonalizmem, a z drugiej za państwem opiekuńczym, ale kim oni są?
Arba tu esi socialdemokratas, arba konservatorius, liberalas ir taip toliau. O kas ta lietuviškame kontekste?
Narodowymi socjalistami?
Viena vertus aš esu už tautą, už nacionalizmą, kita vertus už gerovės valstybę, tai kas jos tokios yra nacionalsocialistinės, nacistinės partijos.
Partią nazistowską? Trzeba się jasno określić, kim się jest, lewicą czy prawicą, ale tendencje takie istnieją i jestem bardzo ciekaw, jak się potoczą wydarzenia, jeśli wygrają socjaldemokraci.
Ir, nežinia, ir keista situacija yra tokia, kad socialdemokratų partijos pirmininkė Vilija Blinkevičiūtė, mes nežinom, ar jinai ves partiją į vyriausybę, jeigu jinai formuos vyriausybę ir taps vyriausybės galva, tai yra premjerė ar ne.
Z kim utworzą koalicję? Z partią Skvernelisa, a może z Żemajtaitisem? Z partią Karbauskisa? Z kim? Co więcej, przewodnicząca Partii Socjaldemokratycznej nie wie, nie mówi, czy poprowadzi partię do rządu i czy stanie na jego czele.
Ir labai keista situacija.
Keista situacija ir dar tuo atžvilgiu, kad toks įspūdis, kad prezidentas Nausėda, senas naujas prezidentas Nausėda vos neįkalbinėja Blinkevičiūtę Kad jinai taptų premjera, visi turėtų būti atvirkščiai.
To dziwna sytuacja również w tym sensie, że prezydent Nausėda, były nowo wybrany prezydent, niemal namawia Blinkevičiūtę, by została premierem. Powinno być odwrotnie. To osoba zainteresowana tym stanowiskiem powinna się o nie ubiegać, wykazywać większą inicjatywę i przekonać prezydenta, że jest w stanie temu
Tai premjeras norėtų, kažkoks asmuo norėtų būti premjeru ir nori įtikinti, kad jisai geras bus premjeras prezidentą.
Prezidentas Nausėda nori turėti
podołać.
Prezydent Nausėda chce mieć własną partię i forsować w niej wszystkie swoje pomysły.
savo partiją, savo nuosavą ir per ją stumti visas savo idėjas. Jis nori valdyti partiją.
Chce kontrolować partię.
Ir jeigu partija, bet kuri partija, šiuo atveju socialdemokratų, leis sau šitą daryti, mes turėsim labai rimtą problemą su valdžių pasidalijimu.
Jeśli partia, jakakolwiek partia, pozwoli sobie na to, będziemy mieli bardzo poważny problem z podziałem władzy. I to rozmycie granic podziału władzy stanowi poważne zagrożenie dla demokracji.
Ir vat šitas išplovimas valdžių pasidalijimų kontekste yra nepaprastai pavojingas demokratijai.
O nemanot, kad, nes Vytautas Landsbergis profesorius pasakė, kad dabar bus dar vienas spektaklis politinis po rinkimų prezidento, nes partijos, kurios rėmė Gitaną Nausėdą, dabar pateiks sąskaitas jam.
Czy nie uważa pan, że będzie tak, jak powiedział profesor Landsbergis? Po wyborach prezydenckich będziemy oglądać kolejny spektakl polityczny. Partie, które poparły Gitanasa Nausėdę, wystawią mu teraz rachunek.
Nie wiem, co miał na myśli mówiąc wystawią rachunek.
Nežinau, kas turi omeny, pateiks sąskaitas išreikalauti, o dabar kol kas tai, ką mes matom, kad Nausėda vis labiau užima viešąją erdvę ir regis jis pradeda formuoti tam tikrą politinę naują tvarką, kur jisai daužys kumščiu į stalą.
Kto i czego może żądać od prezydenta elekta? Obecnie widzimy, że Nausėda w coraz większym stopniu absorbuje przestrzeń publiczną i wydaje się, że zaczyna tworzyć rodzaj nowego porządku politycznego, w którym będzie walił pięścią o stół. Stoimy w obliczu poważnego problemu.
Ir apie tai čia rimta problema mūsų laukia.
Pereinam iš mūsų kiemo, Lietuvos kiemo, prie geopolitinės situacijos, prie tarptautinės politikos.
Przechodzimy od naszego litewskiego podwórka do polityki międzynarodowej. Czy pana zdaniem możliwe są takie scenariusze?
Ar manot, kad realus yra toks scenarijus?
Ukraina i Rosja podpisują deklarację pokojową, Izrael wycofuje się ze strefy Gazy.
Rusija su Ukraina pasirašo taikos sutartį ir Izraelis pasitraukia iš Gazos ruožo.
Dvi skirtingos situacijos.
To są dwie różne sytuacje.
Ukraina nepasirašys taikos sutarties su Rusija, tol,
Ukraina nie podpisze deklaracji pokojowej z Rosją.
Nigdy?
Niekada?
kol Rusija okupuoja labai didelę dalį Ukrainos, 20 procentų.
Dopóki Rosja okupuje sporą część, bo 20% terytorium Ukrainy.
Tai būtų visiškas pasidavimas, vakarų pasidavimas Rusijai ir iššaukimas dar didesnės agresijos.
Byłaby to całkowita kapitulacja, poddanie się Zachodu wobec Rosji i sprowokowanie jeszcze większej agresji.
Nes tai būtų incidentas, kad galima taip sau praplėsti, pakeisti sienas, taip?
Byłby to precedens do rozszerzenia zmiany granic, tak? Drogą
Tokiu agresija.
Be abejo, jeigu vakarai, žinoma,
agresji.
Oczywiście, gdyby Zachód i Stany Zjednoczone, które dyktują agendę stosunków międzynarodowych, dały Ukrainie plan wyjścia z sytuacji w myśl: dobrze, Rosjanie wracają do granic z 2014 roku, a my dajemy wam członkostwo w NATO, Ukraińcy natychmiast by się zastanowili.
Jungtinės valstijos, tas, kas diktuoja šią dienotvarkę tarptautinių santykių šiandieną, jeigu vakarai pateiktų Ukrainai išeities iš padėties planą, pasakytų, okei,
Dlaczego? Odnieśmy się do sytuacji Niemiec po wojnie, kiedy państwo zostało podzielone.
rusai grįžta prie 2014 metų sienų, o mes jums suteikiam narystę NATO iš karto.
Jedna część stała się członkiem NATO. Druga została przywrócona 20-30 lat później.
Ukrainiečiai pagalvotų.
Dyktatury nie trwają długo, upadają.
Nes kodėl? Nes Vokietijos atžvilgiu po karo, kai buvo padalinta Vokietija, dėl šimto priežasčių, kuris yra viena yra pati didžiausia baimė.
Dyktatura Putina również upadnie. Być może szybciej niż nam się wydaje, ale Zachód tego nie chce. Jednym z powodów tego stanu rzeczy jest po prostu lęk.
Ir kita problema vakarų, kad geras gyvenimas gimdo silpnus lyderius, o dėl jų silpnumo moralė virsta aukštyn kojomis, nes jie pradeda pateisinti ne tą, kuris ginasi, o tą, kuris puola.
Problem Zachodu polega również na tym, że dobre życie rodzi słabych przywódców, a ich słabość wywraca moralność do góry nogami. Ponieważ próbują usprawiedliwić nie tego, kto broni, ale tego, kto atakuje. To poważny problem moralny i etyczny, którym należałoby się dziś zająć.
Čia yra rimta, rimta moralinė, etinė problema, kurią reikėtų spręsti šiandien.
Ir vis tik kokių panašumų jūs matote tarp
A jakie podobieństwa widzi pan między Ukrainą i tymi, którzy ją
Tarp Izraelio ir...
Ukrainos su jos užpuolusiais, Rusija ir Hamas?
zaatakowali, a Izraelem i Hamasem?
<laughs> Tai Hamas ir Rusija yra vienas ir tas pats.
Hamas i Rosja to jedno i to samo.
Be jokios abejonės.
Nie mam co do tego wątpliwości.
Rusija tiesiog šluoja ir naikina Ukrainos žmonės ir jų tikslas yra sunaikinti visą tautą, apie tai ir kalba.
Celem Rosji jest zniszczenie narodu ukraińskiego, do czego konsekwentnie dąży. Siecze cywilów, celowo niszczy obiekty cywilne, kulturę, dziedzictwo, tysiące dzieł sztuki, kościoły, cerkwie prawosławne.
Negali būti jokios Ukrainos. Ir jų civilių naikinimas, tikslingas civilių naikinimas, kultūros naikinimas, tūkstančiai
Hamas robi to samo. Hamas utrzymuje kontakty z Rosją.
meno kūrinių sunaikinta, bažnyčios, cerkvės.
To ta sama siła, która nie szanuje życia, kultury, cywilizacji.
Hamas daro tą patį.
To zło ostateczne.
Ir Hamas Rusija bendrauja.
Wcale nie wygłaszam tu sloganów.
Tai ta pati gyvybės, kultūros, civilizacijos negerbianti valdžia, jėga, tai yra galutinis blogis.
To jest najprawdziwsze zło ostateczne. Widzimy, co Rosja wyrabia w Ukrainie i widzimy, co Hamas wyrabia od 7 października ubiegłego roku z Izraelczykami, zbezczeszczonymi w najbardziej brutalny sposób, zgwałconymi kobietami, dziećmi.
Čia ne sloganai, taip yra. Tai galutinis blogis. Ir mes matom, ką Rusija daro ten ir ką Hamas padarė praeitų metų spalio 7 su izraeliečiais.
Mordowano je, palono.
Czy wojna może być obiektywna?
Ar karas gali būti objektyvus?
Mano supratimu, karas iš viso yra žmogaus teisių pažeidimas kaip toks.
W moim rozumieniu wojna jest pogwałceniem praw człowieka jako takich. Nie powinniśmy mieć wojen, ale mamy.
Mes neturėtume turėti karą, nu, turim.
W takim przypadku pytanie powinno brzmieć, czy przestrzegane są przepisy prawa konfliktów zbrojnych.
Bet tada reikia žiūrėti, ar karas yra teisėtas ar ne. Ir ką daro Izraelis ir Ukraina, jie turi pilną teisę gintis ne užrištomis rankomis, o mušti ten, kur reikia, nes laikantis tarptautinės teisės ir karo teisės.
Izrael i Ukraina mają pełne prawo się bronić, uderzając tam, gdzie muszą. Tak stanowi prawo międzynarodowe i prawo wojenne. Zarówno Ukraina, jak i Izrael przestrzegają prawa wojennego.
Ir Ukraina, ir Izraelis laikosi karo teisės.
Ludzie mówią, spójrzcie, co Izrael zrobił w Gazie.
Žmonės sako, pažiūrėkit, ką Izraelis padarė su Gaza, ten sunaikino 70% pastatų.
Zniszczył 70% budynków.
O niekas nepaklausia, kodėl tie pastatai sunaikinti.
Ale nikt nie pyta, dlaczego te budynki zostały zniszczone.
Aš tarnavau Izraelio kariuomenėje ir 4 metus Švedijoje.
Służyłem w wojsku izraelskim i przez 4 lata w szwedzkim.
Tai žmonės dauguma neturi žalio supratimo, kas yra karo veiksmas.
Większość ludzi nie ma pojęcia, czym jest wojna. Dom, który służy jako bunkier, z którego ostrzeliwane są budynki cywilne, szkoły, szpitale, w świetle prawa wojennego staje się celem działań wojennych, zwłaszcza w miastach.
Tai kiekvienas namas tampa bunkeriu, iš kurio šaudoma civiliai namai, mokyklos, ligoninės, iš kurių šaudoma, jie tampa pagal karo teisę teisėtais taikiniais. Ypač mūšis mieste, jie tampa teisėtais taikiniais.
Izrael uratował 2 miliony ludzi ze strefy działań wojennych w północnej Gazie i zniszczył tam Hamas, a teraz uratował prawie milion ludzi z Rafa.
Izraelis išgelbėjo iš karo zonos 2 milijonus žmonių. Iš šiaurės Gazos ir ten sunaikino Hamas, ir dabar iš Rafos patraukė beveik milijoną žmonių.
Czy to ludobójstwo? 13 tysięcy zabitych i 2,5 miliona uratowanych.
Ar tai yra genocidas? 13 tūkstančių žuvusių ir 2,5 milijono išgelbėti, ne, 2 milijonai 300 yra išgelbėti?
Powtarzam, spójrzmy na to, co dzieje się w Sudanie. Gdzie są proporcje?
Aš kartoju dar kartą, pažiūrėkit, kas vyksta Sudane, kur proporcijos.
Rozumiem, ale czy w pana opinii istnieje długoterminowe rozwiązanie tego konfliktu w najbliższej przyszłości?
Gerai, bet tai jūs manot, kad artimiausiu metu galima išspręsti šitą konfliktą ilgesniam laikui? Ar čia išvis yra įmanoma?
Czy jest to w ogóle możliwe?
Įmanoma. Žiūrėkit, jeigu mes nuleisim rankas, tai tikrai bus neįmanoma, taps
Możliwe, ale jeśli opuścimy ręce, stanie się to niemożliwe.
Ką galėtų padaryti
neįmanoma.
W jaki sposób Unia Europejska i inne kraje zachodnie mogłyby pomóc w rozwiązaniu tego konfliktu, aby pokój zapanował na dłużej?
Europos Sąjunga ir kitos vakarų valstybės, kaip galėtų padėti išspręsti šitą konfliktą, kad būtų taika ilgesniam laikui?
W Izraelu?
Izraelyje?
Taip.
Tak.
Niech zajmą się problemami w Sudanie, niech zajmą się północną Nigerią, gdzie 300 tysięcy dzieci zostało zamordowanych przez islamistów z Boko Haram.
Tegu jie sprendžia problemą Sudane. Tegu jie sprendžia problemą šiaurės Nigerijoje, kur Boko Haram islamistai nužudė 300 tūkstančių vaikų. Ar kas nors verkia dėl jų?
Bet ar jie galėtų padėti Izraeliui šitam,
Czy ktoś za nimi płacze?
Ale czy mogłyby pomóc Izraelowi?
Jie bando padėti Izraeliui, primesdami Izraeliui Palestinos valstybę.
Próbują pomóc Izraelowi, narzucając mu państwo palestyńskie.
Kaip jie taip gali padėti?
nes
Kur
Czy o taką pomoc
vis
tu sugrįžti?
chodzi?
daugiau valstybių pripažįsta dabar Palestinos valstybę.
Coraz więcej krajów uznaje teraz państwo palestyńskie.
Tai Jau ir anksčiau buvo apie 140 valstybių pripažįsta.
Już wcześniej uznawało je około 140 krajów.
Čia, ar tai pakeitė konkretų, reiškia, faktus on the ground, kaip sako jo, ar tai pakeitė, ką nors nepakeitė nieko.
Czy to coś zmieniło? Nie. Dlaczego? Ponieważ do tanga trzeba dwojga.
Kodėl?
Nie można narzucić jednemu krajowi, krajowi demokratycznemu, obowiązku stworzenia państwa, które jest zarządzane przez bandytów, morderców, skorumpowanych od stóp do głów.
Tai kad tango šokama dviese. Tu negali primesti vienai valstybei, demokratiniai valstybei, brandžiai demokratijai, primesti valstybės kūrimą, kur yra valdoma banditų, žudikų, korumpuotų nuo galvos iki kojų.
Chcecie stworzyć inne państwo? Wzmocnić pozycję morderców, rzeźników?
Jūs norite sukurt dar vieną valstybę, jau suteikti teisę žudikams, skerdikams.
Hamas ukradł miliardy. Z pieniędzy przeznaczonych na tunele można było wybudować Hongkong. To samo na zachodnim brzegu.
Hamas pavogė milijardus, vietoj to, kad jie dėtų į tunelius, jie galėjo pastatyti Hongkongą, tas pats vakarų krante.
Więc jaki rodzaj państwa wy, Unia Europejska i Stany Zjednoczone, chcecie stworzyć?
Tai kokią jūs valstybę Europos Sąjunga ar Jungtinės valstijos norite sukurti?
Kalbant apie panašumus tarp Ukrainos ir Izraelio, ir Hamas ir Rusija.
Jeśli chodzi o podobieństwa między Ukrainą a Izraelem, Hamasem i Rosją, Ukraina bardzo ostro potępiła Hamas.
Ukraina labai griežtai pasmerkė Hamas
Stanowisko Izraela natomiast to coś w rodzaju flirtu.
Taip.
veiksmus. Izraelio pozicija yra tokia flirtuojanti.
Labai neigiama.
Niewłaściwe. Również nie mogę tego pojąć ani zaakceptować.
Labai neigiama. Aš niekaip negaliu pripažinti šitą.
Kodėl Izraelis nesmerkia Rusijos?
Dlaczego Izrael nie potępia Rosji?
Pasakysim taip, apie 75 procentai Izraelio gyventojų yra už Ukrainą, remia Ukrainą.
Powiem tak, 75% ludności Izraela popiera Ukrainę. Spójrzmy na ich audycje, posłuchajmy ich przemówień.
Pažiūrėk, paklausykite jų laidas, paklausykite jų kalbas, remia Ukrainą.
Są proukraińskie. Rząd Netanyahu wyrządził ogromne szkody Izraelowi.
Netanyahu vyriausybė padarė didžiulę žalą Izraeliui.
Jego 15-letnia polityka dzielenia Palestyńczyków, pośredniego wspierania Hamasu, zależało mu na tym, aby państwo palestyńskie nie istniało, próby uzurpacji rządów prawa doprowadziły do katastrofy, całkowitego podziału w społeczeństwie.
Jo 15 metų politika, reiškia, skaldant palestiniečius, jo irgi, nes jam buvo svarbu, kad nebūtų Palestinos valstybės. Kodėl Netanyahu vyriausybė nenori pykti su Rusija?
Jeszcze na początku byłem w stanie zrozumieć jego politykę. Dlaczego Netanyahu wolał utrzymywać dobre relacje z Rosją?
Nes Rusija, reiškia, gynė Siriją, Sirijos dangų.
Ponieważ Rosja broniła Syrii, syryjskiego nieba i za każdym razem, gdy Izrael chciał zniszczyć irańskie bazy w Syrii, musiał prowadzić rozmowy z Rosją.
Ne? Ir kiekvieną kartą Izraelis, norėdamas sunaikinti Irano bazę Sirijoje, turėjo kalbėti su rusais.
Amerykanów przecież tam nie było. Musiał szukać wspólnego mianownika z Rosją, aby móc niszczyć irańskie bazy.
Nes amerikiečių ten nebuvo. Tai jie turėjo kalbėti su Rusija, reiškia, turėjo palaikyti gerus santykius su Rusija, kad galėtų naikinti Irano bazes.
Taip, o kodėl dabar?
Dobrze, ale teraz, kiedy
Dabar situacija
O
sytuacja się
pasikeitė.
dabar,
zmieniła?
A teraz widzimy i wiemy, że Rosja wspiera Hamas.
reiškia, mes matom ir žinom, kad rusai remia Hamas, kiek ginklų yra rusiškų Hamas rankose, aibės.
Ile broni z Rosji jest w rękach Hamasu? Mnóstwo.
Tai dabar
Wróćmy do tego, dlaczego Izrael nie wsparł Ukrainy bronią.
vėlgi sugrįžkime, kodėl Izraelis ginklais nepadėjo Ukrainai.
Otóż Izrael jest otoczony przez 7 wrogów jednocześnie, którzy chcą go zniszczyć.
Taip.
Mes matom, Izraelis apsuptas 7 priešų vienu metu, kurie nori sunaikinti Izraelį.
Izraelowi również brakuje amunicji, dlatego nie był w stanie pomóc w dostarczeniu broni Ukrainie.
Izraeliui trūksta jau šaudmenų.
Ale zaopatrzył szpitale, przewoził ludzi.
Nors aš nematai, tai nėra, mano supratimu, tai nėra
W Rosji żyje 500-600 tysięcy, może 700 tysięcy Żydów, zgaduję, więc może się o nich boją.
priežastis neremti Ukrainos visa siela.
Chociaż w moim rozumieniu nie jest to powód, aby nie wspierać Ukrainy.
Tik politika jau buvo Izraelyje, kuri tam tikrą laiką valdė, ne, valdžioje buvo, jie iš karto pasisakė už Ukrainą, tiesiai šviesiai.
Władze Izraela opowiedziały się za Ukrainą. Netanyahu został wybrany i na tym się skończyło.
Netanyahu buvo išrinktas Ir baigėsi visas šitas. Aš
Bet
Ale
labai neigiamai atsiliepia.
pripažinkite, kad jeigu ne tas karas, tai Netanyahu jau sėdėtų turbūt kalėjime, nes jisai tiek pridirbo.
zgodzi się pan, że gdyby nie ta wojna, Netanyahu byłby w więzieniu. Tyle nawyczyniał.
Yra tokių nuomonė, kad Netanyahu yra tas karas reikalingas.
Istnieją opinie, że Netanyahu ta wojna jest na rękę, a nawet potrzebna.
Na, vėlgi, karas nereikalingas, bet tik nemanau, kad jam karas reikalingas.
Wojna nikomu nie jest potrzebna, również Netanyahu. On po prostu wykorzystuje zaistniałą sytuację.
Atvirkščiai, jis dabar naudojasi tuo karu.
To nie on wywołał wojnę.
Tai ne jisai sukėlė karą, bet čia labai svarbu.
To ważna rzecz. To Hamas zaatakował, a nie Izrael, Gazę, gdzie nie ma ani jednego Żyda i mogliby się sami rządzić.
Hamas užpuolė, ne Izraelis užpuolė. Reiškia Gazas, kurio nėra ne vieno žydo ir jie patys galėjo valdyti save. Bet kad Netanyahu naudojasi karu, manau, kad taip.
Fakt, że Netanyahu w pewnym sensie z tego korzysta, bo powinien był podać się do dymisji, tak jak Goldmeyer w 1973 roku, kiedy Izrael został zaatakowany.
Nes jis turėjo atsistatydinti, kaip tai padarė 1973 metais Golda Meir, kai buvo užpultas Izraelis, nors buvo žinių, kad arabai užpuls, jinai nieko nedarė.
Były informacje o planowanym ataku Arabów, ale nie poczyniono żadnych kroków, by tego uniknąć.
Jinai pasitraukė, atsistatydino.
Netanyahu powinien podać się do dymisji z powodu wszystkich swoich błędów, w tym 7 października i między innymi dlatego, że jest oskarżony o korupcję.
Netanyahu turi atsistatydinti dėl visų savo klaidų, dėl spalio 7 ir dėl to, kad jisai kaltinamas korupcija.
Skoro Netanyahu czerpie korzyści z tej wojny, czy oznacza to, że jeszcze długo potrwa?
Tai kadangi Netanyahu naudojasi šituo karu, tai karas artimiausiam ilgai dar tęsis, ane?
Aš nemanau, nes Izraelis pateikė trijų fazių, vat šiandien, pateikė trijų fazių sprendimą, kaip atgauti įkaitus kankinamus, tenai, žiauriausiai kankinamus ir prievartaujamus, nežinau, kiek jų gyvulių, apie tai niekas negalvoja.
Nie sądzę. Izrael opracował trójfazowe rozwiązanie, jak odzyskać zakładników, którzy są brutalnie torturowani i gwałceni. Co prawda nie wiadomo, ilu ich pozostanie przy życiu, nikt o tym nie myśli i jak zakończyć tę wojnę. Pomysł ten zrodził się najwyraźniej pod amerykańską presją.
Ir kaip užbaigti šitą karą.
Jestem bardzo ciekaw, co z tego wyniknie.
Ir Izraelis pateikė šitą idėją, matyt, spaudimas Amerikos, ir dabar žiūrėsime, kas bus.
Przestudiowałem wszystkie trzy fazy tej umowy i tak się zastanawiam, gdzie w tym wszystkim jest Hamas.
Tik tai man labai įdomu, aš pasiskaičiavau tas visas tris fazės.
Jeśli Hamas utrzyma kontrolę nad Gazą, państwo palestyńskie zniknie z izraelskiego horyzontu, a za 6 miesięcy Hamas znów zacznie strzelać do Izraela, ponieważ ich celem statutowym jest zniszczenie Izraela.
Jeigu Hamas lieka valdyti Gazą, jie matys Palestinos valstybę kaip savo ausis. Nes po pusės metų Hamas vėl pradės šaudyti Izraelį. Nes jų tikslas, jų statute yra Izraelio sunaikinimas.
Taip. Ačiū Jums labai už pokalbį.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dėkui. Dziękuję bardzo.
I Państwu dziękuję bardzo i zapraszam na następny program za tydzień. Do zobaczenia.